Dzień dobry, witam. Jeszcze raz Rafał z Detailing Ozon Mat, przepraszam, z Ozon Mat. Tak jak powiedziałem, mamy tutaj oto taki ozonatorek Z Y H sto siedem, część druga, jonizacja pomieszczeń, przygotowanie do snu, ażeby nam się lepiej oddychało. Można to robić na dwa sposoby. Pierwszy sposób to mianowicie taki, że umieszczacie sobie taki wężyk, przepraszam. Ja mam tutaj wężyka tego silikonowego około dwa i pół metra. Montujecie go sobie tak o w szafeczce. No kurczę, skręca się. Pokażę Wam może jeszcze raz. Może się teraz uda. Gdzieś tutaj mi się blokuje. Bym chciał, żeby o, w taki oto sposób pi razy oko razy drzwi sobie wężyk umieszczacie. Udało się. Załączacie sobie ozon. Okno musi być zamknięte, czyli zamykacie sobie okno. Czas przerzucacie sobie na trzydzieści minut. Pokój ma pi razy oko razy drzwi gdzieś około dziesięć metrów kwadratowych razy trzy metry, około trzydziestu metrów sześciennych. I w taki sposób na sucho, ja to nazywam metodą na sucho, możecie sobie ozonować czy też jonizować powietrze przed snem. Daje Wam to poczucie takiego czystego tlenu, jakbyście byli w lasie, w lesie świerkowym, gdzie jest powietrze bardzo wysoko zjonizowane. Natomiast inną metodą jest jeszcze, ja zatrzymam to, wyłączymy, która dla mnie jest bardziej skuteczna, jest przygotowanie sobie miski z wodą. Może to być dobrze ciepła woda, wtedy Wam się, no ale nie przekraczajmy tych czterdziestu stopni. I taką oto wodę z taką miską, z przygotowanym roztworem. Możecie dodać sobie do tego na przykład trzy cztery kropelki e, olejku pichtowego, e, czy tam drzewa herbacianego, innego, w zależności co lubicie. Wymieszać w tej letniej, dobrze ciepłej wodzie. Załączacie ozon i ustawiacie tą miskę sobie z tym kamieniem wyżej, tak? Żeby nam się tutaj nie wylało.
I w taki oto sposób możecie załączyć sobie aniony. Oczywiście mówię, on ma wadę, ten model Z Y H sto siedem, bo do pełni szczęścia on powinien stać dużo wyżej. Natomiast ten kabel nas ogranicza i ja go wymienię i pokażę, jak to zrobić. Natomiast jeżeli załączycie te aniony jeszcze i czas ozonowania na pół godziny, zrobi Wam się taka fajna bryza, nie dość, że nasycicie generalnie e, powietrze jonami ujemnymi, dodatkowo wszystkimi tymi pozytywnymi zależnościami od e, olejku, czy to pichtowego, czy drzewa herbacianego, o ich właściwościach można doczytać. Macie bardzo fajnie zjonizowane powietrze na zasadzie wilgotnej atmosfery. Podniesie Wam się trochę wilgoć, zmieni Wam się otaczające pomieszczenie, dużo lepiej się śpi, dużo fajniej, pozytywnie to na nas naprawdę działa. Możecie również robić zasadę mieszaną, czyli piętnaście minut takiego działania i piętnaście minut, tak jak Wam pokazałem wcześniej, gdzie sobie weźmiecie i ustawicie ten wężyk i na sucho. Też fajnie Wam to zacznie działać. No to mi się, mi się wydaje, że film byśmy powoli kończyli, żeby nie był zbyt długi, natomiast czas musi być to około trzydziestu minut. Także jonizacja powietrza dla alergików, dla osób uczulonych na kurz, na różnego rodzaju infekcje alergiczne jak najbardziej. Dla osób cierpiących z zaburzeniami snu też fajnie pomaga, w jakiś tam sposób ukoi, pomoże. Mój tata ma na przykład takie problemy i bardzo fajnie to działa. Także jonizacja na zasadzie mokrego zjonizowanego powietrza oraz, jak wcześniej pokazałem, metodą na sucho Z Y H sto siedem, generator, jonizator powietrza. Jeżeli film się Wam podobał, test typowo konsumencki, zostawcie swój świat. Pozdrawiam, Rafał z Detailing Ozon Mat. Cześć.